Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Więc jedziemy na fajną misję, a tak naprawdę jeden z użytkowników YouTube'a, no moich widzów chyba, nie wiem, jakoś na mnie trafił, zaproponował mi, że pokaże mi sprzęt i może coś mi tam da, może mnie to zaciekawi, ma trochę części do magnetofonów i z tego, co mówił, kończy z tym. Nie potrzebuje tego, już nie zajmuje się tym, więc zobaczymy, co to będzie. Na szczęście to niedaleko, więc warto według mnie nagrać o tym film. Witajcie, i to jest całe AO tego, co udało się zdobyć podczas tej magicznej wyprawy. Nie mam bardzo wskaźnika, więc będę pokazywał młotkiem. A więc z takich rzeczy, które usłyszałem od pana Marka, pozdrawiam serdecznie, jest to widz tego kanału. Jest to system 4000, który ponoć był produkowany przez naszych do germańskich oprawców, ale mamy już pełny fabrycznie FM, AFC, niemieckie napisy mniej więcej. Zajrzymy w niedalekiej przyszłości do środka, żebyśmy zobaczyli, ile tam naszego jest, bo nie ukrywam, to wszystko wygląda bardzo podobnie niż jak u nas, ale stylowo myślę, że nasi by chyba jednak zrobili te guziki po naszemu, nie zupełnie inaczej.
Tym bardziej, że mieli taki styl, żeby to było tak naprawdę nasze z inną naklejką. Więc to jest bardzo ciekawa opcja. Z takich hardkorowych kwestii to są to dorabiane stopki od mebli. Szok. No ale tak to było. Tutaj też są dokładnie te same nóżki, tylko tu jest dużo większy ten temat i taka wygłębienie jest i nie widać tego tak bardzo. No i tak, w pełni sprawny M9115. Testowaliśmy go na miejscu, jest super. Odtwarza, nagrywa, paski wymienione. Poza rysami nic go nie boli. To jest ta mechanika na dwóch silnikach. Mam AT 900 u Dawida. Dawid, jeżeli to oglądasz, cholera, odezwij się, masz mi... Coś zróbmy, no oddaj mi ten sprzęt, nie wiem, odeślij. Ech, nie mam cierpliwości, więc Dawid... Dawid! Ile można? Dobra. Kleopatra. Ponoć bałagan z jednym kanałem. Trzeba by sprawdzić i tak. 7008, 7008. Nie wiem. Nie wiem co z nimi, ale na pewno będzie warto do nich zajrzeć. Więc to wszystko. Dostałem jeszcze dodatkowo karton różności. Są tam trochę rozebranych mechanizmów, kondensatory z wymiany, wszystko co pan Marek zachomikował, znaczy większość co pan Marek zachomikował z tamtych lat, jakieś różne komponenty elektroniczne, trochę mechanizmów, były też gałki od AT900, więc Dawid, ale i tak chcę, żebyś mi moją gałkę oddał, co mi kiedyś nie oddałeś. Serio, jak coś spotka Dawida, to macie mu powiedzieć, że ma mi oddać sprzęt, bo już miałem mi przestroić, miał być zajebiście, bo ja tak nie przestrajam. To nie jest takie proste, żeby to zrobić miód. Dawid ma sprzęt za kupę pieniędzy i dobrze przestraja radia, ale nie można się go doprosić od pół roku chyba. No i oczywiście przestał odpowiadać. To jest taki normalnie hejtowy film. <laughs> Ale dobra. Gerara here. To na tym chciałem zakończyć. Dajcie znać w komentarzach, od czego zaczynamy najpierw przegląd. Czy ta ciekawy sprzęt rodem z nasz sprzęt, czy może lecimy z czymś z tego. No mnie bardzo korci osobiście Kleopatra. MK potestuję, posłuchamy, zobaczymy co z tego będzie, ale chyba się przez drogę nie zepsuł. Coś się tam rusza. Do tego są jeszcze A17 foniki, które mam jeszcze w aucie, bo naprawdę nie mam gdzie ich wsadzić.
Niestety górne 15-ohmowe głośniki wysokotonowe, te ze śrubeczką w środku, zostały wyjęte. Dziura została powiększona na taki głośnik owalny, stosowany często w tych naszych polskich telewizorach. Wiecie, 4 W, 4 ohmy. Nie widać tego pod maskownicą, no ale niestety serce się trochę kraje, tak? Jeżeli sprzęt jest tak z jednej strony gra ponoć dobrze, ale jest okaleczony 2. Założę się, że nikt zwrotnicy pod te głośniki nie dostosował, więc tutaj trzeba będzie prawdopodobnie dorobić kawałek zaślepki, kupić dwa takie głośniki gdzieś, 15-ohmowe, te głośniki GDW. Raczej nie trafię tego, tak? Ale jeżeli ktoś ma, chętnie, dogadajmy się, piszcie. Mail gdzieś tam jest, a przy okazji tutaj jest taki subix, taki guzik, to też dajcie znać, bo będziemy te wszystkie klocki przerabiać, omawiać, prawdopodobnie naprawiać, czasem prawdopodobnie też zepsujemy coś. Znaczy ja zepsuję. Cześć.
It's a good show.